Witam. Dzisiaj mam do zaproponowania chleb orkiszowy na bazie miksu orkiszowego firmy Bakels. Do dzieży daję wodę ciepłą tysiąc osiemset mililitrów o temperaturze trzydziestu pięciu stopni. Następnie miks orkiszowy dwa tysiące gram. Kwas żytni naturalny dwa tysiące gram. Słonecznik ziarna pięćset gram. Sól czterdzieści gram. Drożdże czterdzieści gram. Parametry mieszania ciasta: pięć minut na wolnych obrotach, osiem na szybkich. W trakcie, kiedy miesza się ciasto, przygotuję foremki. Użyję naszego sprinka. Czas mieszania dobiegł końca. Sprawdzę parametry ciasta. Temperatura ciasta dwadzieścia osiem przecinek siedem. Ciasto w dzieży będzie leżakowało piętnaście minut. Czas leżakowania minął. Rozpocznę proces warzenia. Użyję do tego wody, wagi i foremek, które wcześniej zostały wypryskane sprinkiem. Waga kęsa czterysta siedemdziesiąt gram. Następnie użyję płatków orkiszowych do dekoracji. Do dekoracji zużyłem dwieście gramów płatków orkiszowych. Chleby orkiszowe wstawiamy do komory fermentacyjnej na czterdzieści pięć minut rozrostu na temperaturę trzydziestu stopni, siedemdziesiąt wilgotności. Czas rozrostu dobiegł końca, minęło czterdzieści pięć minut. Czas wypiekowy chleba orkiszowego trzydzieści pięć minut. Parametry pieca dwieście trzydzieści stopni góra, dwieście piętnaście stopni dół.
Użyjemy pary do zaparowania chleba. Po dwóch minutach otwieramy luft i do końca wypieku pieczemy z otwartym luftem. Czas wypieku chleba orkiszowego dobiegł końca. Oto gotowy chleb orkiszowy. Jacek Dzięcielski, polecam.